Cześć wszystkim! Ponieważ mój cover Natalii Nykiel dostał 12 łapek w górę, to postanowiłam, że nagram następną piosenkę. I to będzie piosenka Sarsy. Bo ja w ogóle bardzo lubię oglądać takie różne muzyczne programy, jak na przykład Voice of Poland. I właśnie w tym programie zobaczyłam Sarsę i mi się spodobała bardzo i teraz czasami sobie jej słucham i czasami sobie też śpiewam. To będzie teraz piosenka Indiana. Ułahane, ułahane, ne, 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 yeah. Ułahane, ułahane, ne, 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 yeah. Teraz zna mój każdy ruch, po śladach znów mnie tropi szpiegów stół. Nie wrócę, nie rozpoznam nic, na przekór znów po zmroku budzę się. Ułahane, ułahane, ne, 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 yeah. Ten sam zły sen mam, pulsuje krew, tu teraz łapie mnie, wygrywam, lubię wygrywać, a przecież wiesz, nie musisz ze mną biec. Mieliśmy na zawsze być, na zawsze od dziś, nigdy już nie chcę tu przyjść. Mieliśmy na zawsze być, czy bez ciebie tak opłaca się dalej żyć? Coraz lżej unoszę się ze wszystkich sił, mnie tropi, tropi, tropi. Bez ciebie nie do twarzy mi oblicze, jak zatrzymać wszystkie łzy i ten sam zły sen mam. A, znowu to samo! Nigdy tego nie nagram. Już idę! A co jest?
Pomidorowa.
Znowu? Dobra, idę. To wrzucam to. Już trudno. Następnym razem nagram całe. Obiecuję. To pa!